Tego kierownika Czerwonego Krzyża brat jest takim pisarzem, nadzorcą w tym majątku S S. Wezwał nas brat tego no, Czaplińskiego, ten, ten, ten Czapliński, ten no, dowódca rejonu. Mówi, słuchaj no, jesteś odważny, mówi, jakiś, mówi, co, jak ci, co, jak ci nazwać, mówi. Potrzebny jest dwóch chłopaków do majątku S S, do magazynów, do pracy. Ja pytam się, co tam jest? Mnie od razu tam, co tam jest? Mówi, tam są podobność mundury polskie w magazynach i tak dalej. I trzeba to jakoś, mówi, zarejestrować się was, tam się za, jak uciekinierzy z Zabuga, do pracy. No i tak żeśmy we dwóch z tym kamieniem zrobili to. Poszli do tych magazynów chyba, nie?
No, jak mieliście się pojawić na tym gospodarstwie S S e, na Lubelszczyźnie już, tak?
Tak. Kiedy nas <clears throat> przez tego kierownika brata, co pracował, był tym administratorem w tym majątku, tam wciągnął nas do pracy, do magazynu, gdzie były polskie mundury i tym podobnie. Za dużo tych mundurów nie było, parę tylko, a przeważnie były spodnie wojskowe, ka-, znaczy kawalerii z tymi wyszywanymi, takie tak zwane leje i tak dalej. To były spodnie długie i tych leje trochę. I po pewnym czasie ten Niemiec chodzi i mruczy tak. Wieczorem, jak idziemy z pracy, tego leży kupa na podłodze. Rano na drugi dzień przychodzimy, nie ma tego, parę sztuk leży na dole tylko. Dziewczyny z majątku, które szły rano do dojenia krów, wtedy podchodziły, ale jeszcze przedtem były takie haczyki zamykania okna. Nie tak jak dziś jest, tylko taki haczyk. To ten haczyk się nie zamykało, tylko się kładło, kładło się na tym, ten haczyk leżał z góry, bez, bezwartościowy.
Od, o, już okno otwierały i to wszystko wyciągały. Te, te, te ciuchy i tak dalej. Ten Niemiec mówi, wieczorem pełno tego leży tutaj, parę sztuk na półce, a gdzie reszta? Ja mówię, no przecież my wchodzimy do pracy, ubrania nasze wiszą tam, tak? Mówi, podobał mi się szalik, to przyszedłem do ciebie, tu, bo to był Poznaniak, po polsku rozumiał. I prosiłem cię, czy możesz mi dać to? Jeszcze mówi, sam bałeś się, że nie wolno, ale dałeś mi ten szalik. I mówi, po opraniu ja chodzę w nim, boś mi pozwolił to wziąć. I tak dalej. No i tak chodził, stękał. I ja mówię, chyba będzie pryskać, bo mogą nas albo kogoś złapać. No i tylko zameldowaliśmy Czaplińskiemu, że niestety już nie idziemy, bo chodzi i mruczy, było, a nie ma. No i żeśmy do pracy nie poszło. Nam za pracę dawano, trzeba było brać tak, mąka, jakiś cukier, wódka i tak dalej. To myśmy tylko wódkę brali. <laughs> Po co nam jest cukier i tak dalej. Wódki myśmy zaraz musieli oddać do zgrupowania. W razie rany czy coś to jeszcze przemywać. <laughs> Tak człowiek mówi, głowę nastawia i trzeba oddać. Ale taka prawda, trzeba było. Bo to było ważniejsze. No i tu zahaczył nas już czterdziesty czwarty rok. Koniec lutego, początek chyba marca było. Dowiadujemy się, że <clears throat> szesnaście chłopaków w Rejowcu i tam w okolicy Niemcy przyjechali, aresztowali. No i tam byli w tej gminie takie tak zwane kozy, te pokoje, nie? Ale w tej gminie to byli pracownicy normalnie nasi wywiadowcy. Po kilku dniach dowiadujemy się, kiedy, kiedy mają wieść ich do Chełma. No to już żeśmy na nich czatowali w Zawadówku na, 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 na wiadukcie. Czapliński się pyta, mówi, jakbyś ty to rozegrał tą partię teraz? Ja mówię, komendancie, tu trzeba, błyskawiczne myślenie musi być. Błyskawiczne.
Tam było trzy samochody i tankietka. Mówi, jeśli tankietka będzie szła z tyłu, a samochody z przodu, szanse słabe, bo tankietka może rąbać po nas. Ale jak będzie tankietka z przodu, wejdzie tylko na wiadukt, to wtedy seria po niej. Samochody dojeżdżają, tankietka ucieka do Chełma, blisko. I seria po samochodach. W wysokości ławek w samochodzie są, nie? Więźniowie ci wszyscy, przekazano im, że jak posłyszą strzały, padać na podłogę w samochodzie. Ci, co siedzą, dostaną po grzbiecie. Ten na podłodze ma szansę. I tak było. A on tak patrzy, patrzy, mówi, kto cię tego nauczył? Ja mówię, <laughs> miałem ucznia takiego, profesora, co jeszcze nie było tych, nie widzieliśmy, co to jest ta tankietka, ale pójdzie, przekazywał nam, co, jak może być i tak dalej. I tak było, całe szczęście, tankietka poszła przodem. Jak serię dostała, to mało te, ta gąsienica z tyłu, bo z przodu to są te koła, a z tyłu ten, no, ta taśma. A samochody wchodzą w kolejności, no i wtedy śmiało już po samochodach. To jeden na jedną stronę, dwa na drugą stronę tego wiaduktu pospadały. No to udało nam się tam jeszcze kilka tych ruskich finki tak zwanych z tymi bębenkami. I tam jeszcze jakieś dwa R K M były też. I to było, trwało parę minut. Ja patrzę, jeszcze została skrzynka z amunicją. Z którego wozu wypadła, to nie wiem. Skoczyłem na górę, złapałem tą skrzynkę i normalnie spadłem z tą skrzynką. Krzyczy jeden z chłopaków, sanitariusz mój żołnierz jest ranny. Pytam się, który, co tego. Dostałem o tutaj czymś, tu jest zadołowanie nawet. Tu była krew zaschnięta. Człowiek nie czuł bólu. Dla mnie była ważniejsza skrzynka, bo to w tym czasie się stać musiało, z amunicją jak, jak garść złota. To było ważniejsze. No i rozsypka i tak dalej. Przyjechała, przyjechały trzy czołgi na wioskę Marysin. Spalili tylko jeden budynek.
Szukać bandytów, nie? Śladów nie było, bo ślad poszedł po torach kolejowych na taką wieś ukraińską, na Żdanne. I, i więcej, powiedzmy, tam nie było tych ataków na, na, to, na Marysin i tak dalej.
Panie Kazimierzu, to walczył pan z Niemcami, walczył pan z Ukraińcami. A co było, jak Sowieci weszli w czterdziestym czwartym roku na Lubelszczyznę?
Jak przyszli?
Jak przyszli Sowieci w czterdziestym czwartym roku?
Tak. To, to wtedy to było w lipcu, czerwiec, nie maj, czerwiec, czer-, w lipcu zostało rozwiązane dowództwo, znaczy do, rozkazem dowództwa A K zostało rozwiązane, zacieszone i tym podobnie. No bo szkoda krwi, bo to nam nic nie dało. Takie, takie było. Ale kiedy ruskie wzięły aresztować, nawet ci, którzy poszli do wojska, to z wojska też wyciągano i na front. Nie, nie, nie na front, tylko na Sybir i tak dalej. Nas kilku chłopców poszło wtedy w Chełmie na ochotnika do wojska. I tam chyba byliśmy niedługo, miesiąc czasu i tam parę dni jeszcze. Taki Żydek, Żydek porucznik, nazywał się Mleko. A ja jeszcze by, ja byłem w swoim mundurze i z guziczkami, znaczy orzeł i tak dalej. Mówi do mnie tak on, żebym ja, żebym ja mu sprzedał, nie mówił guziki, tylko pacałki. <laughs> Ja cię to pacnął, bo to guzik, orzeł z koroną i tak dalej. Mówi, ty i twoja grupa, mówi, tam parę dni było czasu jeszcze, mówi, będziecie awansowani, ty porucznikiem zostaniesz, tylko nikomu nie mów. A tam się pod, podporucznika. Ja mówię, a co, a dalej? I na front. On mówi, nie, na wyższą szkołę wojenną do Moskwy. Ja mówię, co? Tak, takiego tam głupka. Co, do Moskwy? Mówi, tak, tam zostaniecie wyższą szkołę, po froncie już wrócicie za jakiś czas. Ja mówię, mów prawdę, to ci dam cały mundur. No ja prawdę mówię. Ja mówię, mów prawdę, Łubianka, a on głową kiwnął. Nie trzeba dalej mówić, co to znaczy Łubianka, prawda? Najcięższe więzienie. Ja mundur z siebie, dawaj swój. Wymieniliśmy mundury. Do rana na trzy wozy, trzy działa i dwudziestu chłopaków moich, cośmy tam mieli, choda.
Tośmy hulali do maja. <laughs> No, ale potem wyłapali nas. Już po froncie, proszę pana. Ale to nie, nie, nie wszystkich, powiedzmy. I tu powiedzmy do maja takich, taki się nazywał Kusiaczek, Kusiak, nie? Też z Zabuga. Ale on o mnie nie wiedział nic. A on też z zgrupowania nie był. Proszę pana, on mnie wydał. Za pieniądze. Co wcale nic nie wiedział o mnie. To przyjechali do Rejowca dwieście chłopa. Po mnie jednego. Okrążyli miasto. To małe miasteczko, taki Rejowiec. Proszę pana, dojechaliśmy tylko do Zawadówka mniej więcej, tak? I nastąpiła strzelanina. No to mnie do rowu i tego, co mnie wydał też, do rowu, jego niby też aresztowano. Jakiś kilometr dalej strzelanina cholerna. No to dostali rozkaz ci, co za, mówi, w razie czego to jeden i drugi ma być zabity. A ten, co, i ja też? A sobie się, coś tutaj nie zagrało. I ja też. Dzieciarnia rzucała naboje do ognia i to wszystko strzelało. Więc oni tam, te, te ubeki, wszystko pojechało tam. <clears throat> No i po parę minutach, jak wróciło to wszystko i nas zawieźli do Chełma. I usadzili w gimnazjum Czarnieckiego na dole, w piwnicy. I taka słoma tam była tylko, wie pan, to się tam na tej słomie spali. No i przesłuchania. Tak dalej. I pewnego razu, jak wzięli nas na przesłuchanie, człowiek jak zjadł kromkę chleba czarnego i szklankę wody ciepłej, a ten, co zjadł schabowy z kapustą, to czuć chyba, nie? Sobie myślę, aresztantowi daje się takie jedzenie, że czuć cholera na, na za, z daleka. I już, wie pan, węzeł rozwiązany, że zdrada. Proszę pana, no oni z dobrym obiadem, a mnie w ryja. <laughs> Tak dalej. Nawet mam taką gazetę, a U B C biją w ryj. <laughs> Słowo to.
No i proszę pana, przychodzimy, w trój, znaczy zawsze zabierali ich dwóch, ich, a potem oni wracali, to mnie zabierano. Przychodzimy, proszę, zabrali na wszystkich trzech. Przychodzimy, świeża słoma, wszystko, wie pan, tak jakby nigdy nic. Ja się kładę na to, każdy swoje miejsce, kładzie się te prycze, coś mnie tak gniecie. Kładam, wyciągam, jest lufa od karabinu. Stara lufa taka, pordzewiała. Ja mówię, co to do cholery jest, nie? A ten jeden mówi, to chyba była w snopku. Bo kiedyś nie było targanej słomy, tylko snopki takie, nie? Chyba była w snopku, mówi, przeszli, zobaczyli. Oj, jeden, ten, a ten drugi mówi, jaka fajna sprawa, mówi, w nocy uciekamy. Ja mówię, jak to uciekamy? Przecież to pełno warty. Nie, mówi, ta lufa, tą lufą to powyrywamy zamki, te, no, te zawiasy. Powyrywamy zawiasy i mówi, choda, tam tylko przez drogę cmentarz. To mówi, kolega jest taki sprytny tego, to mówi, pierwszy, a my za panem. Ja mówię, ja nigdzie nie uciekam. Ja wolę dostać kulę w łeb, aniżeli po tym, jak złapią albo zabiją na, na parkanie. No i poszliśmy nazad spać. Proszę pana, rano zabierają mnie i tego jednego, tego kusiaka. Zaprowadzają do R K U z jakimiś tam dokumentami. Patrz, trzech chłopaków znajomych, którzy się dostali do Berlinga na Prypecie. Tam dwie, tam cała kompania przeszła na drugą stronę. Patrzy, kapitan znajomy, dwóch chłopaków znajomych, ale nic nie mówi, nic nie, nie zdradzamy się i tak dalej. Co jest? No przywieźliśmy panu bandyty, mówi, i tak dalej. Który bandyta? Ten, ten. Dokumenty dawać. Wziął te dokumenty, odsunął szufladki, wrzucił to do szufladki. No co jest, kapitanie, mówi, proszę podpisać, my go zabieramy. On mówi, młodzieniec do katowni już nie wraca. Ja za niego odpowiadam. To nie jest żaden bandyta, tylko to jest żołnierz, mówi. Wystraszył się, uciekł, mówi. <laughs> Będzie sąd polowy, już jest. A to akurat dziewiątego maja było. I mówi, dziewiątego, jak mnie tam już zaprowadzili, mówi, jest już koniec wojny, Chłopaka mówi, ja, będę, ja muszę znaleźć jednostkę wojskową i będziemy go sądzić. A wy do widzenia, panowie. No i co? Przed kapitanem taki dwa Żydki Ukraińc był. W takich lininówkach, czapkach, wie pan. Jak to mieli. Tak. Wziął i po prostu wygonił. Mówi, proszę odejść, mówi, ja za niego odpowiadam. No i proszę pana, oni poszli, a ten, a ten kapitan mówi, kaprale Bordo, aresztanta do celi numer dwa. Na mnie, nie? A tego drugiego, a tego mówi do celi numer trzy. No i mnie pierwszego zabierają. Jeden z tych kaprali, Burda się nazywał. Ja schodzę na górę, mówi. Uśmiechnął się i oko. Sobie myślę, aha, już jest hasło, ratujemy. Kluczem otworzył drzwi na pierwszym piętrze. Otworzył piękny dywan perski, pełno paproci żywych. Przyszedł, nastawił radio, drugie oko i poszedł. Za jakieś dwadzieścia minut przychodzi ten kapitan. I co mówi, ja miałem pseudonim Wrona. Co Wrona mówi, tak wrwałeś, mówi, dałeś się złapać? Ja mówię, zostałem zdradzony przez tego gówniarza, mówi, co był tu ze mną i tak dalej. No, wyciągnął w karnistrze bimber i cebuli miał kawałek chleba. Ja mówię, to tak oficerów karmią? Już śmiejemy się, wie pan, i tak dalej.